Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejsze zajęcia w Domu Kultury w Szczygłowicach to filcowe cudeńka właśnie związane z nadchodzącymi walentynkami i one wchodzą w cykl takich zajęć Kreatywne Soboty właśnie z Domem Kultury w Szczygłowicach. Zapraszamy do obserwowania plakatów z takim znaczkiem Kreatywne Soboty z Domem Kultury. To są aktywności przeznaczone dla dzieci, ale też dla rodzin. I już za niedługo, nawet w tym miesiącu, pod koniec miesiąca, mamy zajęcia Mama, Tata, Zumba i ja, gdzie można będzie wspaniale pobawić się i spędzić czas ze swoimi pociechami. A już w marcu będą aktywności związane z graniem na instrumentach. Będą afrykańskie bębny, więc proszę obserwować. Wszystko na naszym fanpage'u Centrum Kultury jest dostępne <laughs> i udostępniane oczywiście na innych różnych portalach, tak na przykład jak iKnurów. Także dziękujemy serdecznie. Proszę obserwować Kreatywne Soboty z Domem Kultury. Zapraszamy serdecznie.
Do ozdabiania. Mój domowy kącik.
Taki malutki
Taki malutki kącik.
Nie chcesz, to ja zrobię.
Do wyboru, do koloru możecie ozdabiać wstążeczkami. Mamy również zapasowe kolorowe filce, żeby później też ozdobić wasze serca. Do wyboru, do koloru zaraz przyniosę jeszcze koraliki. Dziś zajęcia walentynkowe. Przygotowujemy poduszki, igielniki, breloczki, zawieszki w kształcie serca z filcu dla uprzyjemnienia każdemu czasu walentynek. Dla chłopca, dla dziewczynki, dla mamy, taty, siostry, sąsiadki. Dla kogo chcecie.
Dziewczyny, co my dzisiaj robimy w Domu Kultury?
My dzisiaj robimy serduszka poduszki. Na walentynki.
Ale z jakiej okazji dzisiaj robimy te serduszka poduszki w Domu Kultury?
Na walentynki. Na walentynki.
Na walentynki, specjalnie na walentynki, prawda? Żebyśmy byli przygotowani, bo walentynki już tuż, tuż. Kiedy mamy walentynki?
We wtorek.
Uwaga, 3, 4. Pa!
A dziękujemy?
Dziękujemy!
Miłego.